Siema, z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Mount and Blade Warband na paczce modyfikacji o nazwie Floris Mod Pack. No i dobra, co my tu ostatnio zrobiliśmy pomiędzy odcinkami? Powiedzmy sobie tak, troszeczkę tutaj jednostek przyszło mi do zamku, plus to, że jest wódz Klajs z oddziałem jeszcze, dziewięć, nie wiem w ogóle kto to jest, ale... Okej, zaraz sobie zobaczymy. Idziemy do sali Lorda. Zobaczymy tego wodza Klajsa całego. Kim on jest? Wódz Klajs wygląda na kogoś ze Swadi, tak? Nadzorska, nadzorca wojsk Miles de Gloucester. Mm, skarbnik Aubrey de Ver. Co on tutaj mi powie? Jak przebiega wojna? Królestwo Swadi i Sułtanat Saranicki toczy z nami wojnę. No tyle to wiem. Co możesz mi powiedzieć o Swadi? Bijemy ich bardzo mocno, prawie nie dając okazji do nabrania sił. Kar Sanjar i król Harlaus są w stanie wojny. Khan Sanjar uważa, że wygrywa wojnę, w której przeciwnikiem jest król Harlaus i nie widzi powodów, dla których ma zaprzestać tych działań. Okej, a z sułtanatem? Bijemy ich bardzo mocno, prawie nie dając okazji do nabrania sił. Khan Sanjar i sułtan Hakim są w stanie wojny. Khan Sanjar uważa, że wygrywa wojnę, w której przeciwnikiem jest sułtan Hakim i nie widzi powodów, dla których ma zaprzestać tych działań. Okej, potrzebuję informacji o, o sądzie, tak? Możemy wysłać szpiega, co będzie nas kosztowało trzysta denarów. Nie, nie chcemy szpiega. Chcę uwolnić więźnia. E, nie, nie chcę, nie chcę. Jednego sprzedałem za cztery tysiące dziewięćset denarów przed chwilą, więc jest okej. Mm, zdaj mi raport o mojej armii. Aktualnie mamy trzystu sześciu żołnierzy, stacjonuje w zero miastach i jednym zamkach. <laughs> Dodatkowo ma sześćdziesięciu dziewięciu żołnierzy w konwojach oraz karawanach i zero żołnierzy patrolujących. O świcie lorda, którego nieważne. A, no, no to tyle możemy się dowiedzieć. Chciałbym roz-, rozejrzeć się po zbrojowni. Nic tutaj nie ma, tak? Jeżeli to damy, to what the hell, nie! To moje ma być. Nie wiem, o co chodzi z tą zbrojownią, będę musiał sobie mm, ogarnąć. Pomówmy o szkoleniu wojsk. Czy możesz rozpocząć trening? Chcę zarządzić pobór do wojska. Mm, dokąd skierować ich po treningu? Zamek Randy. Wolisz walczące w zwarciu czy na dystans? Em, tutaj w zamku preferowałbym w sumie na dystans chyba, tak? Chociaż nie, no bo oni na dystans mogą tu walczyć, powiedzmy przez ile? Oni walczą na dystans tyle jak przeciwnicy, e, powiedzmy jak przeciwnicy jeszcze nie są w zamku, tak? Czyli ich ostrzeliwują. Mm, i ci dopiero wchodzą, tam by się na zwarcie przydali.
Ale powiedzmy, że na dystans. Jeśli chcesz, mogę wynająć kilku dodatkowych trenerów, co zaowocuje szybszym szkoleniem jednostek. Będzie to kosztowało dodatkowe dziesięć denarów dziennie. Okej. Mhm. Skarby i dodatkowi trenerzy. Dobra, spoko. E, Porozmawiaj w ruchach wojsk. Chciałbym przerzucić jednostki do innej lokalizacji. Chcę ustanowić patrol. Chcę zmienić cel patrolu. Chcę, by patrol wrócił ze zwiadu. Chcę rozwiązać patrol. Zapomnij o tym. O, będę mógł się na następny odcinek, myślę, że pobawię się pomiędzy odcinkami tym patrolem i tą zbrojownią. Zobaczę mniej więcej, o co w tym chodzi dokładniej. Czuj się zwolniony to nie, no chyba nic mi on tutaj nie robi jakoś źle czy coś w tym guście. Dziękuję, przyjdę z powrotem później. E, porozmawiajmy jeszcze e, ze skarbnikiem. Zdajmy, aktualnie mamy przychód zero denarów oraz koszt czterysta pięćdziesiąt dwa. E, aha, bo mi najechali wioskę w ogóle jakiś czas temu. E, tą na terenie e, oczywiście naszym terenie, tak? E, czyli Kanatu Kyrgyzskiego. E, ja się tam wróciłem, spotkałem jakiegoś emira, zresztą chyba to jest ten, który jest u mnie w więzieniu, bo go pokonałem. On miał jakoś sto trzydzieści chyba dwie jednostki. Ja miałem siedemdziesiąt ileś i straciłem, mam teraz sześćdziesiąt dziewięć, tak? Dlatego, bo straciłem, czekajcie, ile? A, straciłem coś koło ośmiu albo dziewięciu, dziewięciu chyba straciłem, o. Czyli miałem ile? siedemdziesiąt osiem, okej. Mm, tak, straciłem to dlatego, tylko w sumie, bo on, połowę armii ponad to była lekka piechota, były trzy później do tego. Najpierw pierwsza fala to była cała konnica jego, no i tu był właśnie, tutaj straciłem tylko tych swoich, ponieważ on miał tam e, piątki, szóstki, siódemki nawet. Później już było łatwiej, te trzy fale piechoty zniszczyliśmy bez żadnych strat. To jest spoko nawet, bo pierwszą falę zniszczyłem w taki sposób tą konnicę ze stratami. Moją po prostu konnicę wysadziłem z koni, to od razu fajnie działa, bo ich konnica zatrzymywała się na koniach, które stały, ich wycofałem właśnie troszeczkę. No i za ko- końmi tak oni mogli się tam bić już bez problemów z konnicą. Później jak ich zabiliśmy, kazałem im wsiąść na kunie znowu i rozwaliliśmy piechotę, no i było ok. Sprawdźmy zawartość skarbca. W skarbcu znajduje się pięć tysięcy pięćset trzynaście denarów. E, mamy niedługów. <laughs> Nie mamy długów, tak. Co zarządzisz? Chciałbym płacić pieniądze do skarbca. Nie, na razie nic. Mm, ponieważ nie wiem, jak to jest z tą kasą, którą płacę. E, czy to jest z mojego konta, tak jakby mi pobierają, czy ze skarbca. E, ekonomiczna z, biedota w wiosce jest nie do zniesienia, mieszkańcy cię akceptują. No tak, biedota, bo zostało najechane i splądrowane, no dziwne. Eee, chcę przejrzeć łupy. Nie, no nic tu nie mam raczej.
Hmm, okej. Zobaczmy sobie. Nie, ja mam dziesięć tysięcy denarów, a tam było napisane, że trzy tysiące jakoś zostało. Jeszcze zobaczymy w skrzyni tutaj. E, nie, tym, nie, tym. Mm, sześć tysięcy w skrzyni jeszcze, Boże, to ja mam tu sześć tysięcy, przy sobie dziesięć. W skarbcu jest chyba pięć tysięcy. Mm, dobra, modernizacja lenna, nie, na razie nie, nie mamy tyle pieniędzy. Chciałbym płacić pieniądze do skarbca. Wpłacimy gdzieś dwa tysiące denarów mogę wpłacić, okej, nie jest źle. No wiecie, jak pięć tysięcy denarów prawie dostaję za samego jednego wodza, emira, szejka, wódz. E, dobra, hmm, z wasalem Kanat Kyrgyzski, o właśnie, o to, to jest to, co się was pytałem ostatnio, czyli czy na przykład tacy Swadiańczycy mogą do nas dołączyć e, ze zmianą tytułów, czy coś w tym guście, ale nie, widzę, że dalej jest wódz Klajs. E, jestem wódz Klajs, wasalem Kanat Kyrgyzski, jestem też panem ziem, do których należy Elrda. Okej. Słyszałem o twojej przysiędze lojalności względem naszego władcy, którym jest Khan Sanjar. Walcz dzielnie, a z pewnością dobrze cię wynagrodzi. Zdradź nas, a staniesz się przykładem, którego inni szybko nie zapomną. O kurde. To jest właśnie to chyba, co się też pytałem, czyli jakbym chciał założyć własne państwo. To była lipa. E, komu to, to moja osoba. <laughs> Eee, o, dobra, weźmiemy sobie, żeby polepszyć sobie stosunki z nim. Okej, nie wiem, w ogóle ten koleś do mnie powiedział tak, jakby on szybciej dołączył do kyrgyzskiego kanatu niż ja. Hm, frajer. Dobra, zobaczmy sobie tutaj, pójdziemy na dziedziniec. Czy ktoś ciekawy tu się kręci, tak? Chcę zobaczyć. E, mój Palantilus, on sobie <laughs> chodzi w ogóle w tej śmiesznej zbroi od Emira. E, tak, bo dałem, żeby sobie wziął łup, no kurczę. Patrzcie, wygląda jak już z sułtanatu. Okej, w turbanie jeszcze, <laughs> różowym, Boże. Okej, okej, strażnik lochu. W ogóle ten koleś fajnie wygląda, ciekawe, który to jest poziom. Aha, jeszcze jeżeli nie zauważyliście w tej chwili, to kupiłem sobie nową zbroję, gdzieś też około, oko, to jest okolice dziesięć tysięcy denarów za tą zbroję. Była jeszcze lepsza, była taka fajna, w sumie bardzo podobna do tej mojej starej, tylko inny kolor. Ale ona była za dwadzieścia dwa tysiące, no to nie chciałem tracić wszystkiego, bym musiał wszystko ze skarbca wyciągnąć. Aha, to jest zwiadowca. Chyba że tego zwiadowcę bym zatrudnił właśnie <laughs> do patroli jakiś. Tutaj wokół miasta, tak się przejdziemy po zamku, sprawdzimy, czy tutaj pilnują dobrze, tak? W sumie tutaj nikogo nie widzę na wieżyczkach, żeby ktokolwiek pilnował. Ale okej. Czy my coś tu możemy zrobić? Chyba już nie, no. Nie mamy w sumie żadnych misji w tej chwili. Aha, on ma to. Echlerdach.
Okej, hmm, nie mamy tutaj w sumie żadnych misji w tej chwili. Wojnę toczymy e, ze Swadią. Im zostały trzy główne miasta plus e, tutaj jeden zamek, dwa zamki, trzy zamki, cztery, pięć zamków im zostało, z czego dwa są tak, mm, można powiedzieć, pomiędzy młotem i kowadłem, ponieważ są oddalone od głównego tutaj księstwa Swadii, królestwa. No i toczymy wojnę z sułtanatem saranickim, który też ma trzy miasta, tylko ma chyba więcej zamków. Ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć zamków. W sumie nie taka duża różnica. Aczkolwiek oni z Rodokami podpisali traktat pokojowy, więc tutaj mogą uciekać zawsze albo prosić o pomoc, czy cokolwiek. No i dobra, hmm, gdzie by się tu pobić? Tak, to przejęliśmy. To sobie zresztą Sanjar Khan wziął jako e, swój zamek. Hmm, gdzie by tu atakować? No oni są naprawdę otoczeni. Powinniśmy zdobyć, moim zdaniem powinniśmy ten zamek zdobyć, czyli zamek Szarwa, ponieważ otwiera nam on drogę po, po prostu z tej strony na ekspansję. Tutaj się łączy jakoś z Ahmerat, które jak dla mnie sułtanat saranicki mógłby bez problemu przejąć. Po prostu zajechać z tych zamków różnych i um, sobie go ogarnąć. Ale nie robią tego. Okej. Dobra, e, czyli tak go. Hmm, gdzie jechać? Pojadę może na Swadię, tak? Zostawiam tutaj ten garnizon, co jest. I pojadę sobie może szukać szczęścia gdzieś tutaj w Swadii. Hrabia Regas został wzięty do niewoli. No to przez nas. Widzę, że nasi tutaj jednak toczą wojnę dalej ze Swadią. Nie, nie przerzucili się wszyscy na sułtanat. Szejk sułtanat. <laughs> No to jest to przez Kanat także. Um, tam Waegirzy się biją z Nord Nordami, tak? dwieście jeden, nie. Dobra, zobaczmy. Wioska. Czy chcemy plądrować wioskę? To jest pytanie. Zapisz. Tost, Tozdar, tak? Bo H pewnie jest nieme, ale nie wiem, może być. Kup zapas. Nie chcę kupować, w ogóle się przyjadę tu. Minus trzydzieści jeden, czyli pewnie już ich najechałem. E, dobra, zobaczmy sobie, co tam ziomki słychać u was. To jest pewnie starszy wioski i myśliwy jakiś. Nie, łowca dokładniej. Siema, starszy wioski, masz coś do mnie? Mm. <laughs> Nie widzieliście nieprzyjaciela, stoi przed wami. Ten, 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 ten. Um, zmuś chłopów do wydania ci zapasów. Okej.
Zabierz zapasy. Nic nie mają, serio. Okej. <laughs> Okej. Taka bieda. Dobra, ej, nie no, bo ja się tu tak troszeczkę oddaliłem od naszych terenów. Gorzej było, jakby mnie tutaj ktoś napadł. No właśnie, brakuje mi tego, że um, nikt, nikt tutaj nie przyjedzie, żeby rozpocząć jakiejś akcji na taki zamek. A też nie mam żadnej zapisanej w tej chwili akcji. Nie wiem, jakby to zrobić. Czy mogę poprosić, możecie mi napisać, jeżeli ogarniacie tą paczkę modyfikacji Floris Mod Pack, czy ja mogę poprosić o jakieś zgrupowanie, powiedzmy. Chociaż ze zwykłego Mount and Blade'a pamiętam, że było coś takiego jak wybieranie na senatora, tak? Coś w tym guście i ta osoba dopiero mogła e, zarządzać takim zgrupowaniem wielkim. No ale mogę się mylić. Dirim, no co tu jest ciekawego? Hmm. Zobaczmy na rynku. E, co oni za broni? czterdzieści tysięcy? Co to jest? pięćdziesiąt siedem cięcie, pchnięcie trzydzieści dziewięć. No, <laughs> no jest lepsze od mojego, tak. I to dużo. No i te plusiki wszystkie. Wymagana siła siedemnaście aż. O. Nice. czterdzieści dwa trzydzieści siedem. No to jest niby cięcie ma gorsze, bo dalej nie wiem, jak to jest. Mm, z tą, z tymi obrażeniami, z tym plusika, z plusikami. Angielski miecz mistrzowskiej ręki. Od kiedy to jest Anglia? <laughs> Dwuręczny egzekutor kergeckiego Hana o dobrym wyważeniu. Kana, kana, Hana. Angielski miecz za te pierwsze, za górską szablę. Cięcie trzydzieści jeden. Coś może za to cięcie, pchnięcie, dwujednoręczna. Ona może być tu? Może być tu niby. Za siedemset denarów, tak? trzydzieści siedem, trzydzieści dwa. Cięcie, pchnięcie. No, mogłaby być lepsza, prawdę mówiąc, niż to, co ja mam w tej chwili. Chociaż moje jest tak fajnie zakrzywione, tak? A ten, ten się taki zwyczajny wydaje. Mm, dobra, kupię. A niech będzie. Kupimy sobie, powiedzmy, lepszy mieczyk. No i nie wiem, no nie, nie wiem, co by tu zrobić teraz, gdzie są moi jacykolwiek, bo nie mam się nawet kogo spytać, w tym Dirim nikt nie siedzi. E, potrzebuję jakiegoś lorda od nas, z naszych terenów, żeby mógł się po prostu mm, dowiedzieć, gdzie ktokolwiek. Zauważono niewielkie oddziały wroga w pobliżu Burglen. Gdzie jest Burglen? Informacje. Dziennik gry. Hmm. Gdzie jest Burglen? Gdzie to jest? Tu powinno być przecież. Cokolwiek. Burglen. Dobra, muszę sobie lokację zobaczyć. Burglen. Znajduje się Dirim?
Nie, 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 wstecz. Aha, tu... Tutaj może być wróg, ale tak, tylko że... Hmm. Nie wiem, bo teraz jak ja się tam ruszę, jest duże prawdopodobieństwo, że tam może być koleś ze Swadii. Twój nadzorca wojska ulepszył dwa L dwa Kyrgyzji Cerek do trzy Murici. Aha, on musi kółko w ogóle zrobić, tak? Dobra. No, o, Marnit awansował na siódmy poziom, spoko. Zawsze w cenie Marmit. Marnit! Ja, god damn it. Chodź tu, Marnitku, rozmawiaj. Pokaż mi swoje umiejętności, zręczności damy, żebyś miał więcej. Wytrzymałość oczywiście, broń jednoręczna, bo taką się specjalizujesz zapewne. Gotowe, ok, zapisz. Lecimy gdzieś tutaj, w te okolice Burglen. Dobra, zobaczymy, czy jakikolwiek wróg tutaj będzie. Zamek Sen gdzieś tutaj, niewielkie oddziały wroga. Obok tego zamku. No niewielkie, miejmy nadzieję, że to nie będzie całe zgrupowanie, skoro ma być niewielkie. Niewielkie to ja naprawdę na takie liczę. Ale tutaj... Z... Tutaj szejk zdenerwowany czterdzieści pięć, czterdzieści dwa, tylko on ma trochę... Aha, po jednym siódemce dwanaście jedynek ma, aż, czyli dwanaście można od tej armii odjąć. Eee, Okej, pięć... Aha, szybciej się poruszamy, frajerze. Dobra, zniszczymy go zaraz, złapiemy. Nice! Jestem szejk zdenerwowany Tilimsan, syn Saidganawa. Jestem też panem ziem, do których należy Kaliut i Shibalzumr. Nie mogłem doczekać się naszego spotkania. Twoje sztuczki nie zadziałają na mnie po raz drugi. Z radością posłucham twojego błagania o litość. Czyli go już pokonałem. Powiem to tylko raz. Szejk zdenerwowany Tilimsan. Poddaj się lub giń. <laughs> sześćdziesiąt trzy na minus sześćdziesiąt sześć. Okej. Dobra. Utrzymajcie się tutaj. To jest moja konnica, tak. Normalnie mogę się na nią tu patrzeć, ona niszczy wszystko. Konnica, jak już będzie na siódemkach, to już w ogóle będzie masakra. Wtedy każdego, każdą jednostkę straconą będę żałował po prostu. Jakby to mój najlepszy druh padł. Okej, ile oni mają konnicy? Na pewno te siódemki całe. Dobra.
Fuck, nie, nie ta strona, nie tą stroną. Żeby mnie zaraz głupio nie zdjęli. Dobra. Próbuję im obić jak najbardziej te kunie, żeby z tej ich całej konnicy zrobić piechotę. Dobra. Walczcie się. Walczcie się. Dobra. Nice. No, spieprzać dziady. Dobra, bo ja tutaj też dostaję niestety. Trzeba będzie zaraz wystartować konnicę. Dobra, do ataku. Mi się już tu strzały kończą. I wyjechali! Aaaa! Od razu, tak, niszczcie ich. Dokładnie. Ja im tu trochę konie obiłem, więc będziecie mieć luzy. No. Zahaczył mnie. Nice. Dobra. Lord Hogaty się tu z wami policzy. Niszczcie go, niszczcie go, jest na ziemi już. Tutaj kolejny. Okej, dobić. Dobić dziada. Dobra, dobiłem. Okej. Niszczcie, niszczcie, taka dobra taktyka. Okej. Gdzie jest w ogóle ta ich słaba piechotka? No przecież on nie ma szans zrobić w ogóle wymachu ee, tą swoją bronią, tak? Tą kopią. Przecież to nie ma opcji w tej chwili. Jeszcze jakby się ustawił tak, to wtedy można powiedzieć, że z przysiadu walnie, ale tak. <laughs> Dostałem jakimś oszczepem, dwie strzały, to znaczy koń dostał w głowę oszczepem, dwie strzały też w głowę zerwał, no i ja dostałem jakąś jedną, gdzieś tutaj mi przez szyję przeszła <laughs> niby. Teoretycznie powinienem zginąć, tak? Nie sądzicie? O, tu jeszcze jakaś piechotka się zachowała od nich. O, jak mi przykro z waszej śmierci. Co to jakieś pierwsze poziomy, tak? Eee, przeciwników. Zobaczymy straty, bo ja nie zauważyłem nikogo ode mnie, kto by padł w tej bitwie. Aż, aż sam jestem ciekaw, czy ktokolwiek ode mnie umarł tutaj. Co to, Hycel? Nie, to jest łowca, ale Hycel jak przejdzie na herszta, to będzie rzeź.
E, nie, nie straciłem nikogo, czyli bardzo dobrze zrobiłem, fajnie. Zdobywasz trzy renomy, szejk zdenerwowany uciekł, okej. Okay. Chłopki, możemy przejąć dwie, bo z nich zrobimy tam jakieś te amazonki czy coś. No i kergecki Kwakli przechodzi na kergeckiego Keftu. Hmm, fajnie wygląda, fajny ma hełm. Przypomina mi to coś jak chyba ten ala husarski hełm. E, to coś z przodu głowy to miało chronić przecież chyba przed tym, żeby jak miecz tutaj schodził powiedzmy e, z hełmu, żeby się na twarzy nie zatrzymał. Okej, zobaczmy co my możemy... O, memluki, oni, oni są chyba po trzysta albo po dwieście z kawałkiem za jednego do sprzedania. To też jest fajny interes, sprzedawać więźniów, bo naprawdę można zarobić sporo. Weźmiemy tą lancę, nikt ode mnie na pewno jej nie będzie brał. Dobra, weźcie sobie kto tam chce. O, tutaj jeszcze jest Saranicki Iktadar. O, on by mógł być fajnym więźniem, drogim w sensie. Tylko on ma prędkość jeden zero. dziesięć raczej. No właśnie, grupa łowców głów. Złapali go? Czy coś w tym goście? Złapaliście go? Um, tak, przeszedł tędy. Okej. To to grupa łowców głów. W ogóle tych łowców głów jest od nasrania w tej chwili. Tak patrzę. Dobra, to my polecimy do Dirim. Nie mamy tutaj żadnych, e, żadnych informacji o tym, czy tu jakiś przeciwnik chodzi gdzieś w naszym otoczeniu. Więc bierzemy drogę na Dirim. Dirim, Dirim, Dirim. Lord Hogaty udało się zebrać dwadzieścia jednostek żywności. dziesięć dni jeszcze. No spokojnie. Dwóch kergeckich karbugaci z plemieńców. Okej. W sumie ja nie wiem, ile ja tam będę musiał bulić, żeby później nie było, że ja się nie wyrobię. Będę musiał zamiast jeździć, podbijać zamki na... Będę musiał jeździć na turnieje, tak? Żeby zdobywać denary na armię. No ale nie no, armia do któregoś momentu i się zatrzyma, a później już stworzy się państewko. <laughs> Hogatowo. Dobra, kontynuuj. Tawerna. Nie, nie ulicę. Odwiedź tawernę. W sumie? W sumie? To było to? Przespaceruj się po ulicach? Ja mogę sobie na koniu jeździć? Nie, no to... What the hell? Co to było? Yy, idź do zamku? Na koniach? Też nie. Cześć Kyrgyzski Akala Asut. Też mam takich w zamku. Hmm. Hmm. Lady Sola w Suno. Hmm. Boże, przecież to jest takie... Taka teksturka walnięta słabo. Hmm. Dobra.
A może słyszałaś o moich wyczynach? Prawowita królowa Swadian. Wydawało mi się, że królestwo Swadii ma władcę. Czyż nie jest nim król Harlaus? Byłam jedynym dzieckiem mojego ojca, króla Seraisia. Choć jestem kobietą, kochał mnie jak syna i mianował swoją następczynią nieraz, lecz kilkakrotnie przed największymi dostojnikami, aby nikt nie mógł wątpić w jego zamiary. Nie ma prawa, które nie pozwala kobiecie rządzić. Prawdę mówiąc, my, Swadianie, znamy historię królowych wojowniczek, które rządziły nami w dalekiej przeszłości. Jednak kiedy zmarł mój ojciec, jego kuzyn Harlaus przekonał arystokratów, że żaden rozsądny swadiański król nie może nazwać swoim następcą kobiety. Harlaus powiedział, że ta decyzja była aktem szaleńca i nie miała podstaw prawnych oraz że to on, jako najbliższy krewny ojca, powinien objąć tron. Przyznam, że nie, nie wyszło mi na dobre nazwanie zdrajcą Harlausa i wszystkich, którzy go słuchali, ale uważam również, że kupił sobie wszystkich sędziów. Nieważne, zgromadzę armię lojalnych poddanych, którzy uszanują pamięć i wolę starego króla. Jeśli natomiast ktokolwiek wątpi, że kobieta może rządzić, to udowodnię, że się mylą, odbierając Harlausowi koronę. Chcę stanąć po twojej stronie i pomóc ci odzyskać tron. Muszę teraz odejść. Aczkolwiek, jeżeli pomógłbym jej odzyskać tron... Hmm... Musiałbym to zrobić jakoś, najpierw założyć własne królestwo, później dopiero jej pomóc. I to by miało jakiś większy sens, tak? Bo mógłbym mieć, powiedzmy, Swadia by może była, istniała, tylko z innym królem, który byłby ze mną w dobrych e, tutaj stosunkach. <laughs> Okej, idziemy do tawerny, sprzedajmy sobie ziomków. Najemny zdobywca murów. No, z taką halabardą. To jest e, Fisku Rolf, nie chcę go. Chłopki też na pewno nie. Ej, nie mówcie, że w Dirim nie... W ogóle... Hmm, zmienił zbroję już. E, w ogóle w Dirim nie ma pośrednika okupów. No, naprawdę, o, ten jest chyba pośrednikiem okupów. Miejmy nadzieję. Podróżnik, tak, pośrednik okupów. Dobra, sprzedamy ci tu tego. E, trzydzieści dwa za podstawową jednostkę, Sareński Ajam sześćdziesiąt sześć. Sareński Gulam dziewięćdziesiąt sześć i za Memluka po dwieście dziewięćdziesiąt cztery denarów za jednego. Patrzcie, jak denary tu fajnie rosną. Hmm. Okej, dobra. Ten w ogóle jaki skrytobójca pieprzony. <laughs> No tutaj łazi, <laughs> Artimenner. A ty mi tu chirurgię robisz, tak. Dobra, zobaczmy, czy w oddziale ktoś jest na... Hmm? O! Kyrgyzski Akala Asud na kyrgyzskiego Jabaharu Morici, tak? E, aż sobie zaraz zobaczę. Łowca niewolników na Hycla i chłopki na przebrane kobiety mają iść, tak? Bo stąd idą chyba na lekarki, później na coś, na coś, na coś, na coś i tam coś z tego wyjdzie. <laughs> Godna strzelczyni wyborowa Amazonka. Um, Okej, zobaczmy tego jeszcze.
Yabaharu, Yabaharu chyba, tak mi się wydaje, że tu jest G nieme. Morici. Aha, taki troszeczkę ulepszony ziomek i z tego już nic więcej nie będzie, ale to jest najwyższa jednostka tu piechoty w takim razie. Um, zobaczmy sobie jeszcze szybko. Upgrade trees. Kan Kergecki, Kergecki Yabaharu Morici, tak, to jest najlepsza piechota. Kergecki Karwach to jest cały, um, to jest, to jest um, strzelec, no. Więc to mi nic nie da. No i dobra, myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Jeżeli odcinek się podobał, zapraszam do łapkowania, komentowania, udostępniania. Dzięki za oglądanie i na razie.